Wczoraj w szkołach zabrzmiał pierwszy dzwonek po wakacjach. Nowy rok szkolny to nowe wyzwania, zdobywanie wiedzy oraz rozwijanie swoich pasji i umiejętności. Cieszycie się, że wróciliście do przedszkola?
Tak!
A na co najbardziej czekaliście?
Na panią Trudzie!
A pani Trudzia czego was uczy w przedszkolu?
Rysowania!
A niedługo pójdziecie do prawdziwej szkoły, tak?
Tak.
I tam będzie czekało na was więcej zadań już.
Tak.
Macie siłę i czekacie na to, żeby iść do prawdziwej dużej szkoły?
Tak. Nie.
W Koronowie już wkrótce przy ulicy Paderewskiego otwierać będziemy żłobek. Modernizacji ulegnie parterowy budynek wykorzystywany do tej pory na cele gospodarczo-usługowe. Zadanie realizowane jest przez Miejsko-Gminny Zespół Edukacji w Koronowie, a całkowita wartość robót budowlanych wyniesie blisko półtora miliona złotych. Na realizację projektu gmina Koronowo otrzymała dotację celową w wysokości prawie dziewięciuset tysięcy złotych w ramach programu Maluch edycja dwa tysiące szesnaście. Dwukondygnacyjny budynek o powierzchni całkowitej ponad siedmiuset pięćdziesięciu metrów kwadratowych, wyposażony między innymi w windę osobową, ma zapewnić czterdzieści osiem miejsc dla dzieci.
Witam serdecznie wszystkich mieszkańców gminy Koronowo i nie tylko. Witam również gości, którzy będą przebywali w ten weekend w Koronowie. Chciałbym serdecznie zaprosić jak co roku na Święto Plonów. W naszej gminie trzeciego września o godzinie czternastej trzydzieści rozpoczynamy mszą świętą. Po mszy świętej barwny korowód przejdzie na plac dożynkowy koło hali Miejsko-Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Tam odbędą się uroczystości oficjalne, jak również uroczystości związane z świętowaniem plonów, czyli również artystyczne. Serdecznie zapraszam.
Witam serdecznie, mam zaszczyt zaprosić Państwa na mecz, który odbędzie się trzeciego września o godzinie dziesiątej.
Na stadionie przy ulicy Klasztornej, pomiędzy Wiktorią Koronowo a S M S-em Włocławek. Będzie się działo, zapraszamy.
Witam Państwa serdecznie z hali Ośrodka Sportu Koronowskiego. Zapowiadamy imprezy wrześniowe, a wśród nich ósmy turniej judo Puchar Burmistrza Koronowa, który odbędzie się dziesiątego września o godzinie dziesiątej. Organizatorem jest lokalna inicjatywa kulturalna z Morzewca. Jest to już czwarta odsłona tej imprezy w naszej hali, natomiast tak jak na samym początku wspomniałem, ósma w ogóle. Spodziewamy się około dwustu zawodników. Dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy serdecznie.
Witam Państwa bardzo serdecznie z Bazyliki Koronowskiej. Tutaj w niedzielę jedenastego września o godzinie jedenastej odbędzie się koncert muzyki kameralnej i organowej w ramach nowego cyklu organizowanego przez Gminę Koronowo oraz Stowarzyszenie Pro Musica Organa Zjednoczeni Muzyką. Bardzo gorąco Państwa zapraszam na ten wyjątkowy koncert, ponieważ będziemy mieli okazję wysłuchać znakomitego akordeonisty młodego pokolenia Kacpra Chabrowskiego oraz koszalińskiego organisty profesora Bogdana Narlocha. W programie koncertu same hity, między innymi słynna Toccata d-moll Jana Sebastiana Bacha czy suita gotycka Leona Bellmana. A na akordeonie usłyszymy przepiękne tanga Astora Piazzolli, czy też jego naśladowcy w muzyce francuskiej, genialnego improwizatora podążającego nurtem o tajemniczej nazwie New Musette, Richarda Galliano. Tych z Państwa, którzy nie będą mogli dotrzeć na ten koncert, zapraszam do Byszewa. W tym samym dniu, jedenastego września, na mszy świętej o godzinie dwunastej zaśpiewa chór Cantabile z Sośna oraz wcześniej wymieniony Kacper Chabrowski. Zatem do zobaczenia.
Witam. Zapraszamy siedemnastego września na nasz drugi rajd charytatywny Banku Spółdzielczego w Koronowie pod hasłem Jedziemy dla Izy i Nataszy.
Będziemy na tym rajdzie obecni wszyscy. Ala, Jurek, Edyta i Marek. Jako zarząd zapraszamy, abyście Państwo wzięli udział i pomogli tym potrzebującym dzieciom. Jesteśmy gotowi?
Jedziemy!
Jadą z nami nasi pracownicy, cała nasza załoga i nie tylko te osoby tu obecne. Spotkacie nas na trasie.
Tym, którzy startować będą z Koronowa, z rynku, niech to uczynią z nami o jedenastej trzydzieści. Wtedy jedziemy długą trasą. Tym, którzy chcą jechać krótszą, startujemy o dwunastej. A tym, którzy jechać będą z Bydgoszczy, zapraszam wraz z sobą na Broniewskiego cztery w Bydgoszczy przy siedzibie naszej jednostki na godzinę dziesiątą. Do zobaczenia.
Pamiętajmy o kaskach.
A dla kogo jedziemy?
Iza i Natasza liczą na Was. Liczymy, że będziecie z nami.
Jedziemy?
Jedziemy!
Ja już jadę, żebym zdążył.
Po wakacjach wprowadzamy również zmiany w Gminnym Fleszu. Od dziś spotykać będziemy się z Wami co drugi tydzień, także kolejnego odcinka spodziewajcie się szesnastego września.